Siema widzowie! Dzisiaj gramy w grę, uwaga, jak widzicie dobrze, to jest Steal a Brainrot, ponieważ widzowie, dzisiaj będziemy kraść brainroty. To jest dzisiaj ogólnie, tutaj jest nasza baza i patrzcie, ja w ogóle nie mam na razie brainrotów, patrzcie, patrzcie, jakiego mam słabego, ja mam tylko tego. On jest naprawdę mega słaby, kasy mam też strasznie mało, ogólnie bazę to mam mega słabą, ale dzisiaj będziemy ukradać brainroty innym graczom, hihi, i będziemy to ukradać, ukradniemy im wszystko. Dobra, kupmy sobie pierw tego brainrota. To jest ten wielbłąd w lodówce, to jest, czekajcie, jak on się nazywał? Zapomniałam nazwę, ale możecie mi przypomnieć. Dobra, idziemy sobie kraść tutaj teraz kolejne już brainroty. Nie wiem, czekajcie. Dobra, nie wiem, ale serio. Dobra, kasy już trochę mamy. Idziemy kraść kolejne brainroty. Tak, widzowie, będziemy ukradać brainroty. Tu nikt nie ma bazy. Tutaj ma ktoś zamkniętą. Jakie tu ma brainroty? <laughs> Haha, jakie słabe, jaki on jest słaby. Dobra, a tutaj jakie ma brainroty ktoś? O, tutaj już nawet fajne ma ten koleś brainroty. Szczerze chciałbym jakiegoś brainrota, ale nie mam, widzowie, nie mam żadnych brainrotów dobrych. Nie mam w ogóle żadnych secretów mitycznych, ale nie wiem, może będę jakiś miał, dobra. Tutaj raczej... O, dobra, jest! Dobra, widzowie, ukradam mu tego brainrota, proszę, niech to się uda. Widzowie, nasz pierwszy ukradziony brainrot, uwaga, uwaga. I jest, widzowie, ukradliśmy mu brainrota, patrzcie, mamy jakieś dziecko Tung Tungi, widzowie, jest, mamy nowego brainrota. Pierwszego ukradliśmy komuś brainroty, nareszcie mi się to udało, dobra. Tutaj weźmy sobie kaskę i idziemy teraz już po kolejne brainroty, widzowie, idziemy kraść kolejne. Ja naprawdę, to jest mega fajne. Tylko nie wiem, jaki ten tralala tralala jest fajny, taki jakiś, nie wiem ogólnie, ale muszę to zmienić, bo ktoś mi tutaj ciągle rozmawia. Dobra, dobra, widzowie, jest, patrzcie, mamy dosyć fajnego brainrota, to jest jakiś fajny tralalero tralala, patrzcie tu. Dobra, on jest serio mega fajny. Dobra. A ten pierwszy to jest chyba mój najsłabszy. Dobra, idziemy sobie też po kolejne brainroty chyba. Albo w sumie nie, na razie to może poczekam, żeby bazę zamknąć, bo jeszcze ktoś mi, wiecie, ją potem otworzy i, wiecie, ukradnie mi wszystkie brainroty, no nie. Dobra, zabieramy sobie tutaj kaskę, widzowie, money, money mamy z tych brainrotów. Patrzcie, tutaj ktoś ma już bazę, ma tu trzy bazy nad sobą, ale fajnie. Dobra, patrzcie, tu ma dosyć fajne brainroty. Ja bym chciał jakieś brainroty strasznie.
Ja bym chciał sobie normalnie te brainroty ukraść. Ale tutaj ktoś oczywiście chodzi i ja jako bambiczek nie ukradnę niestety tego.
Bri bri bicos dicos bombicos.
Ale na dole też coś ma. Też ma, widzę, jakieś brainroty, ale serio, widzowie, tak bym chciał tego brainrota.
Bombombini gusini.
Tak chciałbym ukraść. Dobra, idziemy sobie teraz do mojej bazy. Ale ja serio mam takie słabe brainroty. Ja po prostu serio nie wiem, jestem trochę słaby w tą grę. Ale patrzcie, patrzcie, jakie fajne. Patrzcie, jakie tutaj są fajne te. To jest jakiś Axel, co jest jakiś Axel, dobra. Ale nieważne, ja tu się skupiam, patrzcie, widzowie. O nie, nie, on mnie zamknął w czymś, nie, co to jest? To była jakaś pułapka, widzowie, nie fajna, dobra. Zamykam moją bazę szybko, żeby nikt mi nie ukradł brainrotów. Dobra. Zbierzmy sobie trochę money money i idziemy sobie dalej. Tu jest maszyna, widzowie. Maszyna jakaś. Ja w sumie nie wiem, co w niej jest, dobra. Idziemy sobie tutaj. Tutaj mamy jakiś pamiętnik czy coś. I tutaj mamy event jakiś, eventy, za ile będą, dobra. Tutaj patrzcie, tu też ktoś ma, widzę, fajne brainroty. Serio, widzowie, ja muszę zdobyć jakiegoś brainrota. Chciałbym jakiegoś secreta najlepiej, ale raczej nie zdobędę secreta w tym odcinku. Nie wiem serio, czy mi się to uda, czy mi się to nie uda, ale szkoda. Tak bym chciał mieć dobre brainroty.
Matteo!
Tutaj ktoś ma... Patrzcie, widzowie! Patrzcie, secret!
Kechuru en mosturu.
Jest! Mam secreta! Proszę, widzowie, ukradnijmy mu tego secreta. Ukradamy mu secreta, haha! Ukradamy mu secreta. Nie, widzowie, nie! Tylko nie to, już nie mam secreta, a myślałam, że się nacieszę i będę miał tego secreta. No nie, czemu ty głupi typku mi to zabrałeś?
Tralalero tralala.
Dlaczego on mnie walnął? Nie, trala, trala! Jak to się robi? O nie, widzowie, nie wiem, jak na telefonie się klika tą łapkę i widzowie, no nie, ukradł mi mojego tralelo, trala.
Tralalero felicino. Espressona signore.
Ale nie fajny ten typek, ale nie fajny ten typek.
Anpali Babel.
I się na niego czaję. Ja muszę odzyskać mojego tralelo.
Anpali Babel.
Typku niefajny, kurde. Oddawaj mojego tralelo, trala, bo to jest mój rekin, to nie jest twój rekin.
Anpali Babel.
Ja go sobie kupiłem za kaskę i nie chcę jej zmarnować, widzowie. Tutaj się czajmy na tego typka.
Frigo Camelo.
Dobra, jest.
21.
Dawajcie mi. On ma tu inne?
Gara Maramadongdong.
Lepsze? Dobra, ukradam mu to.
Tralalero tralala. Grande Lucky Rot.
Aha, to jest mój tralelo, mój. Szybko, szybko, szybko. Nie, no głupi typek to, nie. Mój tralelo.
Grande Lucky Rot.
Nie, dlaczego, głupi typku? On mi zabrał mojego tralelo.
Top togi top top togi top.
Co? Co mnie bijesz? Co mnie bijesz? Nie no, widzowie, głupi ten typek. Aha, i wyszedł właśnie z gry.
Grande Lucky Rot.
Dobra, nie wiem, serio. Co mnie? O nie, on mnie jeszcze klepie na dodatek, ale głupi z niego typ. Dobra, ja serio, nie wiem, ja mam takie słabe brainroty, ja potrzebuję lepszych. Szybko bazę muszę zamknąć, żeby nikt mi tutaj nie ukradł moich brainrotów. Zresztą, widzowie, mam teraz mniej brainrotów przez to, no nie, bo ktoś mi ukradł moje brainroty. Ale szkoda, a tak strasznie chciałem mieć. I widzowie, serio, ja po prostu nie wiem, no nie, nie mam już moich brainrotów i co ja teraz zrobię?
Grande Lucky Rot.
Ale to jest niefajne.
Banana Nanito Bandito.
Niefajne, on mi ukradł moje brainroty. On mi ukradł. A ma coś na górze? Nie, na górze nawet nie ma brainrotów. <laughs> Ale słaby jak widzowie.
Grande Lucky Rot.
Może uda mi się jeszcze kiedyś, wiecie, ukraść mu te brainroty, widzowie.
Grande Lucky Rot.
Ogólnie jak chcecie kolejną część tego, to piszcie oczywiście w komentarzu.
Glorbo Fruttodillo.
Patrzcie! Mam, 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 mam coś. Mam, ukradnę to. No nie, widzowie, nawet mnie wyrzucił na koniec mapy.
Grande Trallalero tralala.
Czemu? Czemu aż tak daleko? To trochę bolało. No nie, już nie mam tego brainrota, no.
Celenceli.
Dobra, szybko zamykam moją bazę.
Cocofanto Elefanto. Grande Lucky Rot.
Widzowie, ja muszę ukraść te brainroty. Muszę komuś ukraść, dobra.
Pak Rahmat Mamacita.
Ten brainrot.
Los Spioneritos.
Dawajcie, widzowie, ukradniemy mu te trzy gołąbki, proszę, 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 tak, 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 jest, widzowie, ukradliśmy mu, hihi, jest, widzowie, patrzcie, mamy tutaj teraz trzy gołąbki.
Pak Rahmat Mamacita.
To jest chyba Spilnio Golubiro, tylko że jakby takie dzieciaczki małe. Dobra, idziemy sobie po kolejne brainrociki teraz.
Chef Crabracadabra.
Patrzcie, haha, ten typek ma bazę normalnie ten otwartą i jego tu nie ma.
Tralalero tralala.
I możemy mu brainroty ukraść? Dobra, widzowie, brainroty mu ukradamy.
Orangutini Ananasini.
Haha, patrzcie, widzowie, ten typek ma otwartą calutką bazę. Ukradałem mu brainroty. Może nawet ma mityka. No nie, głupi typku, no przez ciebie tego nie ukradłem.
Chef Crabracadabra. Grande Lucky Rot.
Ale serio, nie mam już tego brainrota. Dobra, zamykam bazę i idę jeszcze raz. <laughs> Haha, patrzcie, widzowie, on ma bazę otwartą.
Churu en Mosturo.
Nie wierzę, on ma bazę otwartą. Dobra, weźmy sobie jeszcze raz tego goryla i idziemy sobie, widzowie, teraz go ukraść, żeby go nie miał.
Orangutini Ananasini. To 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 sahur.
Dobra, jest, widzowie, jest, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Jest, widzowie, ukradliśmy mu to, ukradliśmy mu goryla. Patrzcie, jak on w ogóle fajnie wygląda, ten goryl.
Espressona signora.
Serio, on mega fajnie wygląda.
Glorbo Fruttodillo.
Haha, i co jest? Ukradliśmy mu brainroty. I co? I ukradliśmy, jest. Jest, widzowie, ukradliśmy. Mamy tungi, to sprzedajmy, bo są epickie w sumie.
Grande Lucky Rot.
Wiecie, widzowie, robię miejsce na jakieś lepsze brainroty. I ukradamy tutaj sobie.
Grande Lucky Rot.
Dzień dobry, witam. Ha. Widzowie, ukradamy sobie tutaj kolejnego brainrota już.
Frigo Camelo.
Ukradamy sobie tego. Ja go mam w sumie w bazie. On tylko, że jest złoty, a ten jest inny.
Dobra, ale widzowie, naprawdę to jest taki fajny sposób. Mamy już, nie mamy za dużo kaski, serio, ale patrzcie, widzowie, ukradamy mu sobie brainroty po kolei, jak to leci, a w ogóle zobaczmy, co ma tutaj u góry, jakie brainrociki ma. Dobra, o, takie ma, masz, typeczku, widzę. Dobra, takie dosyć, no są okej, takie, nie wiem, widzowie. Dobra, czy masz tu może jakiegoś Lucky Blocka, czy nie masz? Dobra, to sobie jeszcze ukradnijmy, pararara, idziemy. Mamy, widzowie, Udin Dinduna. Dobra, widzowie, ukradamy to. Let's go, ukradamy. Dobra, ale widzowie, dziękuję wam za oglądanie, no i na razie, juhu, mam brainrota. Jej.